Witam serdecznie w naszym nowym cyklu rozmowy z piłkarzami. Znajdujemy się na stadionie UKS-u Czarnych Żagań. Naszym pierwszym gościem jest Łukasz Kulik. Spotykamy się przed meczem czwartej Ligi Lubuskiej UKS Czarni Żagań Warta Gorzów. Czarni Żagań po dwóch spotkaniach 6 punktów, komplet zwycięstw. Łukasz, sami jesteście zaskoczeni, że tak dobrze wam poszło?
Ja osobiście jestem zaskoczony. Myślałem, że to będzie tak na spokojnie, zaczniemy, jakieś punkty zaczniemy zdobywać, jakiś remis, jakaś tam może wygrana z tymi z dołu, z Kożuchowem liczyłem na wygraną od początku. Natomiast na wyjeździe myślałem, że jakieś tam będziemy ciułać te punkty na spokojnie, żeby się utrzymać. Nie myślałem tak, że od razu zaczniemy od dwóch zwycięstw, tak szczerze między nami, ale jest dobrze.
Ale jest niespodzianka. Mało tego, wy jako Beniaminek, podobnie jak drużyna Piasta i Łowej, wyszliście bardzo dobrze w sezon. Obie drużyny i dwa zwycięstwa. Tak sobie myślę, że jednak dobry sezon i wasz, i Piasta w lidze okręgowej gdzieś was napędził i ta passa jest podtrzymana i gdzieś to dalej się kontynuuje.
No też tak myślę, bo w naszym zespole praktycznie nie doszło do żadnych zmian. Poza tym, że odszedł Daniel Witczak i przyszedł Wojtek Wypych z Małomic, to skład pozostał ten sam praktycznie i gramy tymi samymi zawodnikami, co graliśmy w okręgówce, jesteśmy zgranym zespołem, tworzymy fajny kolektyw razem z trenerem, zespołem, z kadrą naszą i to procentuje teraz w czwartej lidze.
No mało tego, no, jesteśmy tutaj właśnie na obiekcie areny, no, piękna, piękna płyta, murawa zadbana, no naprawdę tylko się cieszyć, tylko grać. No przed wami trochę bardziej wymagający rywal, czyli przyjeżdża Warta Gorzów. Mało czasu na odpoczynek, bo graliście w czwartek, gracie jutro w niedzielę, zresztą oni podobnie. No jak myślisz, jak nastawienie przed tym meczem?
No po dwóch zwycięstwach no tylko pozytywne może być nastawienie. Będziemy tutaj, wyjdziemy jak równy z równym, będziemy walczyć o 3 punkty, tak samo jak w poprzednich dwóch meczach.
Dokładnie. Łukasz, to zacznijmy trochę od początku. Jak się zaczęła twoja przygoda z piłką?
Z piłką w wieku 5 lat przyszedłem tutaj na treningi, jeszcze był stary obiekt tutaj i zacząłem grać z zawodnikami 3 lata starszymi, bo nie było grupy wtedy pięciolatków, tylko wtedy się zaczynało od Orlika, ośmiolatków. I mój brat wtedy miał właśnie 8 lat, przyszedł tu na trening, no i ja zacząłem przychodzić razem z nim. I tak tutaj zacząłem z 3 lata starszymi, później z nimi kontynuowałem, nawet jak moja grupa wiekowa weszła. No i tak do tej pory tutaj, no się w sumie z przerwami, ale znowu tutaj jestem.